Cześć wszystkim w nowym odcinku. Ten odcinek jest bardzo krótki. Chciałem się z wami podzielić tym, co mnie niedawno spotkało. A w zasadzie tak, potrzebowałem pasa bezpieczeństwa kierowcy do mojego klamocika w kolorze szarym. Jest to bardzo ciężko dostępny pas w internecie, dlatego że bardzo mało wersji było w tej kolorystyce. Zadzwoniłem do uprzejmego, może mniej lub bardziej uprzejmego pana z jednych z aukcji z zapytaniem. Potwierdził, że tak, że to jest kolor szary, dlatego że na zdjęciach nie było za bardzo widoczne, czy to jest kolor szary, czy to jest jakiś inny. No ale potwierdził, ok. Zamówiłem, oczywiście za pobraniem, że jak to moja żona stwierdziła, na lewo, bo nie przez Allegro ani nic takiego, tylko na lewo, po prostu na gębę. No i uważam, że to chyba był mój ostatni zakup na gębę, dlatego że no sami zobaczcie. Chciałem pas, kolor szary, a dostałem co? Dostałem kolor kremowy, jeszcze kurwa upierdolony w oleju. No to jest dramat, nie wiem, no. Gość nic nie powiedział, że to jest w oleju, ani nic takiego, że to jest upieprzone. Powiedział, że jest brudny. No, byłem świadom tego, że może być brudny, jak to po prostu pas jasny w samochodzie, ale nie, że jest upierdolony w oleju. No i tak ujebany, że trzeba byłoby go, nie wiem, chyba moczyć w jakichś rozpuszczalnikach, żeby go doczyścić. Oczywiście były problemy z tym, żeby go zwrócić ten pas, bo pan uznał, że no przecież ja taki chciałem, on mi wysłał szary. No masakra. Powiem tak, że masakra. Ja na szybko tylko otworzyłem tą paczkę i sprawdziłem. Jak to sprawdziłem, to mnie szlag chciał trafić. A jak go rozwinąłem, co prawda jeszcze nie chciał się nawet rozwijać ten pas, bo się co chwilę blokował. Trzeba byłoby tam przejrzeć ten cały mechanizm znów. No jak go rozwinąłem i zobaczyłem, że to jest kolor kremowy, no to mówię, no nie, no to jest dramat, no to jest dramat, no masakra. No ale no po jakichś tam szarpaninach z tym jakże panem, handlarzem, nie będę już mówił gdzie, bo chętnie bym to powiedział, ale No ale to jest masakra, no. Także mówię wam, nie zamawiajcie nic na gębę, na ryja z internetu, bo można sobie tylko narobić dużo bałaganu i tyle, stracić pieniądze, bo już nie jeden stracił. Ja też bym stracił, ale no udało się. Walka, batalia cała trwała jakieś tydzień, półtora. Aż w końcu mu to wysłałem i powiedziałem, że jeżeli nie odbierze paczki za pobraniem, jeżeli chodzi o zwrot moich kosztów, no to zgłaszam to do Rzecznika Praw Konsumenta za niewystawienie paragonu, za oszukanie i tak dalej. Bo oczywiście paragonu też nie dostałem. No bo jakżeby inaczej. Oj, masakra. Dobra, tyle chciałem wam powiedzieć. Nie wiem, kiedy będzie jakiś odcinek. Nie mam po prostu zbytnio czasu na to, żeby nagrywać. Jak coś będę miał chwilę czasu, to coś wam nagram i tyle. Chcieliście jakiś odcinek ze skrzynią biegów. Prawdopodobnie niedługo będzie taki odcinek, ale to będzie troszeczkę w innej formie. Nie wymiany oleju, ani znaczy wymiana oleju też będzie, ale będziemy robić solenoidy w skrzyni biegów, bo są do tego podstawy i prawdopodobnie to się wydarzy. Także będzie dość fajny materiał, jak mi się go uda fajnie nagrać. I tyle. No na chwilę obecną jestem w pracy i dlatego wam to w sumie nagrywam. Także trzymajcie się, hej!